Witam serdecznie na moim kanale wszystkie osoby spod znaku Koziorożca i zapraszam do czytania na grudzień 2022. Sprawdzimy energię na ten miesiąc, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie to jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie ofertę, tam są zdjęcia, opisy. Wybierzcie odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie działał jak osobisty talizman. Dobrze. Moje kochane koziorożce, z jaką Wy energią wchodzicie do grudnia? Dziewiątka buław. To jest zranienie, to jest strach, to są obawy. Mam wrażenie, że troszeczkę boicie się w coś nowego zainwestować. Być może zostaliście też zranieni uczuciowo. To jest taka postawa obronna. Ja się boję, ja się lękam, ja nie wiem, czy ja mogę w to wejść, czy ta osoba mnie nie zrani, czy ja będę się czuła pewnie, tak? No trochę taka karta strachu. Trochę się wycofujecie. Mam wrażenie, że dużo bólu ktoś Wam w życiu sprawił, albo jakaś sytuacja pokazała Wam, że nie do końca jesteście szczęśliwi w danym miejscu. Może to też chodzić o sprawy zawodowe, tak? Ktoś Was nie docenił, bardzo się staraliście, włożyliście serce w zrobienie projektu, no a tu ząg, tak? No nie ma tego pochwalenia Was, nie ma tutaj no też takiej chęci, żeby się dalej angażować. To jest takie wycofanie, postawa mocno obronna. Zobaczmy finanse na ten miesiąc. No trzeba będzie o nie troszkę zawalczyć. Tu jest taka karta, która mówi o tym, że Wy będziecie chcieli mocno władać słowem, zawalczyć o siebie, ale też z drugiej strony boicie się, czy po prostu ktoś Was nie zwolni, jeżeli po prostu powiecie, że chcecie podwyżki, jeżeli będziecie bronić twardo właśnie swojego stanowiska. Mam wrażenie, że koniec końców i tak nie wygracie, jeżeli będziecie mocno tutaj walczyć i te słowa będą nieprzemyślane, no bo rycerz mieczy działa na oślep, on najpierw coś powie, później dopiero przemyśli. Ma cięty język, ciężko się z nim dogadać. Może macie kogoś z trygonu powietrza właśnie w pracy, bliźnięta waga wodnik, osobę, z którą dosyć ciężko się dogadać, tak? I ta osoba nie do końca chce pójść na kompromisy. Więc też finansowo może tak być, że komuś pożyczycie pieniądze i będzie trzeba z kimś się pokłócić właśnie, żeby wam te pieniądze oddał.
Co będzie zajmowało Wasze myśli? Dziesiątka pentakli, rodzina, spokój, szczęście. W grudniu są święta Bożego Narodzenia, więc też taki czas właśnie radosny, spędzany w gronie najbliższych. Mam wrażenie, że po prostu będziecie bardzo mocno zajmować się tutaj właśnie postawieniem na rodzinę, na uczucia, na to, żeby miło spędzać czas. Osoby samotne będą chciały poznać kogoś do relacji, wejść w jakąś relację, zainwestować, mimo tego strachu, tak? Jeżeli nie mieszkacie razem, możecie pomyśleć o wspólnym zamieszkaniu. Zobaczmy ogólnie dom, rodzinę. Piątka mieczy. Piątka mieczy to trochę taka karta oszustwa. Ktoś próbuje coś ugrać, ktoś knuje za czyimiś plecami. Są jakieś osoby nieszczere. To też jest trójkąt miłosny czasami. Może stąd to zranienie, bo wy bardzo walczycie o rodzinę, ale tu się pokazuje trójkąt. Ktoś może kogoś zdradzać, ktoś może się o tym dowiedzieć, sprawy wyjdą na jaw. Dosyć trudne energie. Tutaj przyjmiecie postawę obronną, bo nie będziecie wiedzieli, co z tym zrobić, tak? Ktoś stawiał na rodzinę, ktoś liczył na to, że wszystko będzie w porządku, a tu jednak osoba trzecia się wtrąciła do tej relacji, no i teraz będzie kombinowanie, co z tym fantem zrobić. No i jak to będzie wyglądało? Zachowajcie spokój, kochani, przyjrzyjcie się temu, bo czasami to mogą być zwykłe plotki. Tutaj mam też sytuację, że ktoś w pracy może kogoś mieć. Niekoniecznie będzie tutaj romans, ale ktoś się komuś przygląda. I mogą być jakieś zazdrości, sceny zazdrości w domu z tego powodu, tak? Dla singli, czy pojawi się ktoś nowy? Cesarz, jakiś baran zodiakalny. Może być też lew, strzelec, trygon ognia. Ale tu się pojawia ktoś nowy na horyzoncie. Ktoś poznany w pracy, być może przez internet. Z taką osobą będziecie chcieli się spotkać, ale też ma właśnie tak bardziej informacje przy pracy, kogoś poznajecie. Nowy mężczyzna przy pracy dla kobiet. Nowa miłość, nowe uczucie, ale to może być też ktoś zajęty, ktoś, kto ma rodzinę albo jest po rozwodzie. Może wam o tym nie powiedzieć, dlatego ten trójkąt miłosny się tutaj też pojawia. Ktoś może to ukrywać albo powiedzieć, że się rozwiódł, a się nie rozwiódł. Jeśli chodzi, kochani, o wasze zdrowie, tutaj mamy dwójkę buław. To są rany trudno gojące się, więc jeżeli jakiekolwiek rany tutaj będą się pojawiały, no to, kochani, zwróćcie uwagę na czas gojenia. Jeżeli macie jakieś zabiegi, no to też mogą być po prostu takie trudniej gojące się te rany, będzie trzeba bardziej na nie zwrócić uwagę. Podróże.
Słońce. Możecie podróżować do ciepłych krajów, może się gdzieś właśnie wybieracie, tutaj będzie miła atmosfera rodzinna. No wiadomo, że są święta w tym miesiącu, więc też karta pokazuje rodzinną atmosferę, czas spędzany z najbliższymi, dużo dobrej energii, dużo pozytywnego nastawienia, słoneczko Wam sprzyja, to jest karta ochronna rozkładu, także bardzo pozytywnie. Zobaczmy tą karierę zawodową. Trójka kielichów, no mimo wszystko jest świętowanie, sukces, jakaś impreza firmowa, wigilijna, może kolacja. Także kochani, myślę, że tutaj w pracy gdzieś na horyzoncie pojawiają się dobre wiadomości, dobre nowiny, czyli ten strach to po prostu będzie bardziej dotyczył tych relacji trójkowych, związków, w których nie dzieje się zbyt dobrze. No wiadomo, że słucha mnie dużo koziorożców i też no nie z każdym będzie to tutaj rezonowało, tak? Ale mam wrażenie, że po prostu część z Was gdzieś tam będzie się borykała z tym tematem trójkątów. Osoby samotne mogą kogoś poznać do relacji, ale uważajcie, ta osoba może być zajęta, może kłamać, że się rozwodzi, a się wcale nie rozwodzi i nie zamierza, żebyście później nie byli poranieni, tak? Co z otoczenia? Księżyc, no niepewności, jakieś niejasne sytuacje, niepewne sprawy, coś jest przed wami ukryte, tu jest też rak i ryba. Może myślicie o takiej osobie? Może tęsknicie za kimś z przeszłości? Jaka jest rada? Królowa Kielichów, otwórz się na miłość, otwórz się na uczucia. Przyjmij do swojego serca osobę, która naprawdę jest ci bliska. Jeżeli z kimś kiedyś doszło do rozstania albo na przykład relacja nie miała szansy się zrealizować, to teraz macie szansę tutaj to odnowić, skontaktować się z kimś z przeszłości. Może to wy po prostu zostawiacie rodzinę, bo jest na przykład ktoś, do kogo pałacie uczuciem, o kim nie możecie przestać myśleć. No i ta osoba gdzieś zawojowała wasze serce. Tu może być tak, że jakiś koziorożec będzie chciał się z kimś skontaktować z przeszłości. Idą święta, czasami po prostu ludzie otwierają swoje serca, zaczynają rozumieć, co jest ważne w życiu, kto. No i czasami podejmują właśnie takie decyzje pod wpływem emocji. Więc to też nam się tutaj pojawia. Ostrzeżenie od kart. Diabeł. No właśnie, uwaga na romanse, uwaga na toksyczności, na te trójkąty miłosne, no to się mocno zarysowało, kochani. No muszę o tym powiedzieć, bo to się mocno zarysowało. Także ktoś z Was na pewno musi na to zwrócić uwagę. Ktoś się może dowiedzieć, że jest w trójkącie, ktoś może po prostu sam w taki trójkąt wejść. No i mimo wszystko po prostu gdzieś ta energia seksualna się tu pojawia na pierwszym planie, wybija mocno.
Kochankowie, no decyzja do podjęcia. Co zrobić z obecną relacją? Czy ją zamknąć, czy rozpocząć nową, czy wchodzić w ogóle w romans. No tutaj będą jakieś decyzje odnośnie właśnie sfery uczuciowej, emocjonalnej. No i romanse, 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 kochani. Może się pojawić dziecko z takiego romansu, też uważajcie. Także kochani, życzę udanego miesiąca. <clears throat> Tu miejcie na względzie te wszystkie uwagi, które się pojawiły w kartach. Pamiętajcie, że to nie musi się tyczyć wszystkich. Czytanie jest ogólne, dlatego zawsze zapraszam do czytań prywatnych. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnych filmach.